Gdzie my jedziemy? Na ważenie.
Wróciły policzki.
Chomczasy wróciły, człowiek. 92 kilo.
Trener, co oglądałeś tam przez całą drogę? To wyjdzie po walce już.
A, po walce to będzie.
Tak.
Spójrz na moją mordę, czy ja nie wyglądam jak Hiszpan gruziński? A patrzcie teraz. Tylko tu wyglądam jak ja, a teraz patrzcie, co robię.
Tu byłem jakbym się z Parnasem.
No.
Do dziś przypadają mi się te ręce zmęczone z klinczu. Ludzie mnie dorwali, mówią, gdzie jest kamerzysta? Ja mówię, nie wiem, pewnie gdzieś poszedł. A oni tak, już trzy osoby, pewnie pije. No ale ja byłem twoim fanem wtedy też i jakby... No tak było, kiedyś. No teraz też jestem.
Właśnie usłyszałem to, że na konferencji coś takiego wpadło. To jednak mi się miło robi, kurwa.
<laughs> Ile on ma siły. Ale kiedyś się wzorowałem na tobie, no mówię tak, no chciałem się kiedyś tak ruszać. Ale mówię tak, kurwa, nic mi z tego dobrego twojego ruszania nie przychodziło, bo tak nie umiałem dobrze.
No właśnie, to jest
Ale próbowałem to odwzorować.
Ja pamiętam, jak Adrian zaczął wszystko wygrywać, jedna walka po drugiej.
Borys mówi tak, co to kurwa za gość przyszedł?
No, ja mówię, co jest kurwa, on naprawdę jest taki mocny i to było coś takiego, że jak mi się już tak nie chciało, tak żeby Eye of the Tiger to nie zabrakło w pewnym momencie, to mówię tak, no kurde, tutaj się zapalił ten Eye of the Tiger, mówię, sprawdziłbym go.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Adrian Bartosiński.
84 300 84.3 Bartos.
Info, że jutro robię live'a, to każdy mówi z trenerem Popławskim.
Jak najbardziej jestem za tym, żeby promować kanał sportowy.
Maciek, co ty tu robisz? Kto ci tu wpuścił?
Bo zrobiliśmy tak.
Załóż tą czapkę.
Zrobiliśmy tak. Była rezerwacja hotelu, ale na kanał sportowy, nie na moje nazwisko.
Ja pierdolę, Tucze.
nie no.
Co tu się dzieje?
Kto tu taki ciężki workout robi?
Robi wejścia zapaśnicze.
Chłopak włoski, prawie.
Albert, przyjść!
Nie gadaj połowa.
Wszystko, a tutaj coach, Mr. Miyagi.
Kiedy Maciek przyjedziesz tutaj do Bzików?
No, z Dawidem się umawiałem już niedawno, że Przyjadę.
tak?
Fight Club wygnańców trochę.
Jak się nazywa ten Fight Club? FC Banicja.
FC Banicja, Fight Club wygnańców.
Albert, liczą się tylko dojścia.
Za dużo stójki! Za dużo stójki, Albert!
Pociąg kwadratowy trochę byłeś, ale na wydaniu już było lepiej. Ale nie zapukłeś, nie? Nic.
Nie się zmęczyłem.
No.
Czuję się, jakbym zrobił kartę. Ja już tak na tej piątce mówię. Zmęczę się.
Nie, myślę, dlatego zrobiłem ten parter. Żeby ci trochę tak izometrycznie podopinało to, żebyś nie miał pierwszego przypuknięcia na stójce.
Są ADTHC.
ADTHC? Jesteś zatrzymany. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko co powiesz może...
Bryż wjechał na motorze, a ja zrobię, że on mnie nie zatrzyma.
Adrian Bartosiński. Mamy Khalidov.
Co oglądasz?
Double champa. Obaj trafiają.
Tak. Ty, kto wygrał?
Na wątrobę, na wątrobę.
Double champ?
No, ale zgasił go w chuj. Te pierwsze wymiany wygrywał Zaleski. Ale ten Grzebyk widać, że wiesz co, czekał, czekał, zobaczył, że tamten już wypruje cały czas na jedno tempo i zaczął go cały...
Prostym go trafił?
Nie, takim po zejściu, na Majku... Ty, ale Majkuta. Ty, wiesz jak on zrobił? Bo on cały czas pruł, schaj Majkucie i nie wiem, tylną chyba nawet przejebał i opuścił i on mu wypierdolił normalnie.
Dzisiaj wiesz co będzie na afterze? Romanowski z Grzebykiem. O miczówka, where are you? O miczówka.
Ale pasują do siebie. Muszę zastanawiać się, w którą stronę klatki klinczować. Żeby dobrze na kamerze było widać. Czy w stronę Vipa, czy w stronę Kawula. Co to? Co to jest?
Kotlecik czeka.
A co?
Kotlecik czeka.
No dawaj mi to.
Pamiętasz na co? Kotlecik czeka.
Dawaj mi to do torby już.
Nie, jeszcze nie. Jak wypowiesz te słowa magiczne.
Kładź u mnie jak w banku, jak to mówi Mariusz.
Dziś po 11 będziesz wchodził. No. 23:30, ja myślę, że to coś takiego będzie. 2 godziny, no, 21:24, zobacz, a jesteś w połowie.
Ta sława twojego trenera wyprzedza.
Powiem ci tak, już we mnie mają wyjebane, gadają tylko z twórcą, bo oni wiedzą dobrze, że to on tym wszystkim kieruje.
No tak.
Że ja jestem, to tak jak wiesz, to tak jakbyś gadał z tym, z piłkarzami na PlayStation. To Dawid jest tym, co siedzi na padzie. On, Bartek chodzi normalnie i mówi, to ja też chcę bana, tak jak trener. Oni mówią, Bartek, ale nie mamy za co dać ci bana. Ja też chcę bana i oni nie chcą dać mu bana.
Oni nie chcą, znowu jest 50%.
Dajcie mi bana.
Oni nie chcą mi dać bana, ja chcę, żeby mi dali bana.
Polskie orły!
Orzełki białe! Dobrze, Igor wygrał. Oby kolejny był Igor, nie Andrzej, bo wątroba jest, wiesz.
Wolę nie na wątrobę. Wolę wygrać z kimś nudnym, co mi nie zagrozi, niż z Andrzejem.
Wolę wygrać z kimś nudnym po nudnej walce.
A Andrzej zrobi tak. <laughs> Bartos!
Są dwie osoby na tym świecie, których się boję. Jest to żona i niestety mój trener.
Kurwiony Pepi.
Taki dumny tam sobie siedzi w rogu, zobacz, zobacz.
Wielki powrót?
Ale do czego? Umarł! Do czego? Umarł, uciekł przede mną do UFC. Sprowadźcie go z powrotem. Na Babilon. Let's go. Umar, Babylon 51. You and me. Let's do this, baby. Let's do this big comeback, baby. Zdrowe kolana, trener mnie przygotuje. Teraz siłowo nie będziemy w szoku. Umarem. Babylon 51. My coach and me, do it, let's do it, baby. Zrobisz mi taczki, jak sobie puknę w jajko dwa razy? Tak. A ja w tak. W aparat? Ja jeszcze nie mam celownika, ten.
No daj. Ty! Myślałem, że lewą jebnie.
Ej! Jakbym cię lewą jedno, to byś przez te szafki przeleciał. Dajcie mi tą walkę. Proszę was.
Jestem młody u siebie na walce. Możecie teraz o czymś nie rozmawiać, bo ja żongluję?
Ty, no wtedy gadaliście o Tajlandii.
I tak. Panowie, bo ja odpływam. Cisza, możecie powiedzieć, bo ja żongluję, bo...
Wtedy gadaliście o Tajlandii.
Się nie śmiać? Bo Bata mi kazała.
Nie chcecie wiedzieć, o czym to rozmawiamy.
Ladies and gentlemen, it's time for the fight of the night.
Kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Kto jest mistrzem? Bartos jest mistrzem! Dawaj! Let's go!
Undefeated one, having his way for a win in every case, not afraid of anyone, ready for every challenge given, even if it means facing legends. Representing Octopus Team, I give you Adrian Bartosiński.
Dobrze z ciebie, to o tobie, jak ostatnie, to dla ciebie.
Zapisami
Dobrze z ciebie, to o tobie.
Nieprzespanych, Czas na kolejną wartę.
Chociaż dla ciebie pędzę przez ten kraj jak pirat i nieraz widzę swój los pod kołami tira. Jedna chwila może być tą ostatnią, to zawsze będę odpowiadał, że
To jest gość, który absolutnie wyznacza standardy tego, jak wygląda fenomenalny atleta. Jedyny niepokonany panujący mistrz organizacji KSW Adrian Bartosiński. Dziś czas na super fight.
Kto wie, czy zapasy czasem nie ustawią tej walki. Jeśli Adrian będzie w stanie sprowadzić Mameda da mu to komfort psychiczny, który będzie miał przełożenie na walkę w stójce. 7 razy nokautował rywali już w pierwszej rundzie. 86% wygranych walk skończył przed czasem.
Znacie zasady, słuchajcie mnie przez cały czas. Jak powiem stop, robimy stop. Dotykam rękawic, słucham się narożników.
Już głowa! Bujamy! Bujamy, Adrianek, cały czas!
Ciała. Ach, teraz piękne kopnięcie, takie w stylu Mameda.
I świetnie poszedł za tą akcją. Bartos błyskawicznie sprowadza legendę na ziemię i już jest w pozycji bocznej zawodnik z Łodzi.
Musi uważać na to Mamed Khalidov, ale również i on jest aktywny z dołu.
Tak jest, bijemy schaby. Nic tu nie ma i wychodź do góry, do góry i zrzuć nogi! Do góry i zrzuć nogi na bok!
Adrian, słuchaj się.
<laughs> Znakomita ta interakcja pod koniec. Tak, tutaj szacunek jest olbrzymi. Druga runda przed nami. Czerwone rękawice, Mamed Khalidov. Złote, mistrzowskie Adrian Bartosiński. Tak charakterystycznie dla siebie unikać. O! Adrian to przyjął, nie wiem, czy nie czysto na głowę i nic.
Chyba nie, chyba zamortyzował to, ale pięknie. Wspaniale,
Kapitalnie Bartosiński wyczekał ten moment, wszedł pod ciosy.
Odsłony main eventu już za nami.
O, pięknie teraz skontrował tę akcję Mamed Khalidov. Ważny moment w tej walce.
Złapał w świetnym momencie swojego przeciwnika Mamed Khalidov.
Tyłek do góry! Tyłek do góry! Tyłek do góry, Adrian! Tyłek do góry!
Trzymałem długo.
Ale poszła?
Nie, coś tam wypało sobie. No ni chuja się nie spodziewałem z tej pozycji poddania.
Your winner by submission, Mamed Khalidov.
I potem, bo wiesz co jest najlepsze, że ja mówię, nie, nic nie wejdzie. A jak czułem, to już mówię, trzymam, trzymam, już czuję, że wali.
Jak była ta sytuacja, co wyszedłeś z pleców, powinieneś wyprostować się i
Ale wiesz co zrobiłem?
A on się wyszedł
Zlekceważyłem.
Za łatwo wrzucona.
Nie, wiesz co ja zrobiłem? Zlekceważyłem jego parter, bo po pierwszej on nic nie zrobił, w drugiej też nie, a jak mi...
Ale on szedł dwa razy przy pierwszej, zobacz.
O! O!
Dzięki wam tak się czekać po prostu. Widziałem, że jest silny i nie miałem jak. Co chodzi, później się znam.
Jebany macek.
Wolej, wszystkich nie widziałeś, wszystkich.
Że kurwa przegrałem, bo jest kurwa go zlekceważyłem i w parterze chuj.
No łódźka, no kurwa.
To jest kurwa najlepsze. Zostawiłem rękę jak pizda.
Lepiej, kurwa, lepiej z takim Mamedem niż jakiś...
Przez jedno Przez jedno
Tadek, nie pierdol takich rzeczy. Ale no nie usprawiedliwiaj takich rzeczy, kurwa, no nie ma lepiej, nie lepiej, no.
Nie ma tak, nie ma tak. Całą walkę musi być kurwa czujny.
Człowieku, co lepiej, nie lepiej? Lepiej z Mamedem, z pizdą lepiej, no kurwa, no nie gadaj takich rzeczy, bo to najbardziej zapalne, nie szukaj tłumaczenia, no.
Przez jedno pierdolone poślizgnięcie oddałem plecy i podaję.
No właśnie, to po co pierdolić z tym lepiej, a z tym nie lepiej, no.
Przez jedną akcję.
Bartuś, no kurwa.
Wiesz o co chodzi? Bo było tak, wjebałem się w niego tym kurwa 2-3 razy uderzyłem lewy i kurwa nie wyczułem dystansu, bo on zastopował, wpadłem, wypierdoliłem się, chciałem wstawać, oddałem plecy, chciałem go zrzucać z pleców i on, a wiesz, on się z tych pleców zsunął z moją ręką.
Na bark.
I zobacz, jedna akcja zjebana, wypierdoliłem się na plecy, wstałem sobie przez żółwia, wpiął mi plecy i już mnie z tego pierdolą.
Podniosłeś to kolano.
Rzucając go z pleców, zacząłeś wstawać do góry, jak miał rękę wybraną. Myszka, no to jakby...
Jak tylko podnosisz, zobacz, jesteśmy tu, jak tylko podnosisz kolano, to zobacz, co się dzieje z ręką.
To nie patrz. Myszka, kurwa.
Idzie do góry. Tak?
Był tak. I ty teraz podniosłeś to i on w tym momencie przełożył nogę.
Był tu. I zobacz, jak ja podnoszę, to wtedy mu podnosisz biodra.
Ty tak zrobiłeś.
Ale wiesz co najlepsze?
A jakbyś był tu
To nie, jakby nie przyłożyłby nawet nogi, zobacz.
Ale wiesz co jest kurwa najlepsze?
I tyle.
Że kurwa nie rwę tej ręki do góry zazwyczaj, tylko właśnie dociążam.
i w pierwszej rundzie tak robiłeś.
Dociążałem.
Dociążałeś.
Ale ja czułem, że dociążam.
Myszka, wiesz co ty chciałeś zrobić?
Podnieść i zrzucić go.
Ty chciałeś po prostu wyciągnąć tą rękę fizolową, bo ty chciałeś zrobić jak kurwa jak fizol, po prostu myślałeś, że wyciągniesz tą rękę tak sobie z nim razem, a jak nie, to podniesiesz go do góry.
I zrobić bamba z nim.
Kurwa, trzymałem długo, już czułem, że mi kurwa
Tam nie było co trzymać nawet, bo to podniosłeś mu biodra, on ma silne
Ale co trzymać?
zaczęło mnie walić, to już
biodra.
Ale no wypierdoliłby ci rękę w drugą stronę, to jak co to by zmieniło?
no. A już czułem, że była trochę w drugą.
No złamałby ci rękę i co? No byś miał teraz złamaną rękę i też byś przegrał, no.
A pierdolę, ty. Że mnie znokautował.
To jest kurwa typ zawodnika, z którym musisz być czujny, nawet jak on dwie rundy dostaje na dziurę.
A.
Oczywiście. No to było wiadomo, że...
I BHP, oddałem plecy, kurwa to robię wszystko, żeby tylko nie zostać stamtąd poddany. Kleję się, chuj, wyszedłem dalej, się kleję, nie podnoszę tych kolan.
Czyli za tych pleców nic nie było.
Nic, bo ja czułem, że on mi spadnie i on mi spadł, tylko spadłem kurwa jak pizza z tą ręką.
On spadał! On spadał!
Ty no, oddałem najprostsze kurwa, ty, a po pierwszej rundzie kurwa czułem, że w drugiej jak go przewaliłem, to już nie miał siły aż takiej. I potem jak już byłem na tej siatce, to kurwa no widziałem, że jest zmęczony.
Słuchaj, jeżeli byście wstali z tego, to już byłby koniec.
Mysza, czemu po minucie drugiej rundy, kiedy on już kurwa leżał, schodził po walce, już bardzo po klatce bardzo zmęczony, to ty chodziłeś sobie za nim i nic nie robiłeś.
Tak, on odpoczywał wtedy.
Mysza, on już na początku, po minucie pierwszej rundy, już tak siedział tam, tak mu usiadło płuco, że tam...
Kurwa, żałuję, że w tej pierwszej...
Ale pierwsza była perfekcyjna, 10 na 10.
Ale żałuję, że w tej pierwszej miałem tak przełożoną rękę i że kurwa on tak chciał się odkręcać, że mogłem próbować lodarca, kurwa, bo on się odkręca.
Nie ma czego żałować, pierwsza była idealna.
Adrian, ale pierwsza była bardzo dobra runda, no.
Po tej pierwszej się poczułem zapewnie, kurwa, już i mówię w parterze nie czułem zagrożenia, wiesz o co chodzi?
To jest to właśnie.
To jest zawodnik, z którym musisz być czujny 3 rundy. Nawet z
A to jest taki chłop.
W pierwszej rundzie, w pierwszej rundzie nic nie weszło, a w drugiej ci zajebał liścia stopą, zajebał ci już jakiś kurwa na łapę, bo już.
tym obrotowym kopnięciem. Obrot, tak. Bo już nie... I to powinno cię obudzić.
I druga runda już kurwa byłeś tak. Krzyczę ci kurwa, zdzieram głos, a ty już to.
Tak?
No całą walkę ty nie podniosłeś w drugiej rundzie ani razu rąk do góry. Już było to. No i chuj, musimy powycinać paski z pleców,
Wyjebcie te koszulki, panowie.
Undefeated, ale nie, wiesz co będzie łatwiejsze?
Ja
Dawid. Łatwiejsze będzie, jak dopiszesz in 7-7 kilo.
Ty. Ej. Ej, ale mamy tą taśmę szarą.
Nie, no mówię, dopisz in welterweight i tyle.
Można nakleić.
Teraz wszystko jest tylko w twoich rękach, kurwa, na co to przekujesz. Jak mi pozwolisz, to postaram się ci pomóc, ile tylko będę mógł w tym, ale moim zdaniem to nic nie zmienia. Serducho boli, ale kurwa, no widzisz, nie?
Nie ma lekceważenia. Ile ci razy mówię, nie ma zabijania. Więc wychodzisz, wygrywasz. On ci kurwa oni powiedział, że nie jest twoim wrogiem, on ci poddał, widzisz. Nie twoim przeciwnikiem. No to może trzeba się nauczyć trochę innego podejścia.
Powiedział nawet jak poda kapsla. Powiedział Kamil i szukaj. Bartek.
Młody Pepsi ci przyjdzie 2,5 litra?
Ej.
Dobra, młody, butelka Pepsi na wywiady.
Poczekaj. Ty, a masz ten czarny pas przy sobie?
Oddaj. Bartek.
Cztery belki na rozmowę będzie
Ty,
Bartek. Bartek.
Bartek. No kurwa podam jak kapsla, ale przynajmniej mi nie dogodą.
Ej, Bartek, mogę ci powiedzieć?
No powiedz.
Wolałbym, żeby Bartek podał mnie na treningu jednak. <laughs> Jakbym miał wybierać.
A ja?
Ej, chociaż powiem ci tak, nie, Hubert, to bym wolałem jednak, że mamy cię poddał. Wraca za 2 tygodnie i wszyscy poddają mnie balachom. Znaleźliśmy sposób na niego.
Ja od dzisiaj seminaria z balach.
Nie można było go poddać. Ty, i każdy się kładzie i szuka balachy z domu.
Wilku, kiedy prowadzisz jakieś seminarium z balach?
Kurwa, widziałeś, ostatnio wstawiłem, że Leglock Camp robi się Armlock Camp.
Nie ma problemu.
I chuj niedługo!
Zapisz mnie na 2 lata.
Kurwa! Mać!
Bartek, opowiedz mu historię, jak przegrałeś z Maciejowskim.
Młody, chodzę do walki, mówię tak. Wejdę
Ty, ogólnie to Bartos myślę, że miał podobny mental dzisiaj jak ty wtedy.
Wejdę
Wiecie co wam powiem? Myślałem, że ciężej przegrać.
Że ciężej?
No bo myślałem,
w takim miejscu, że jak się skończyła walka, to myślałam, że...
Czuję, że mi zeszło.
Zeszło ciśnienie.
W środku czuję, ale...
Słuchaj. Zero na pewno też ciążyło, kurwa, na bani.
Co to kurwa zmienia, no.
Przez balachę miał GSP z Mattem Hughesem. Niech tak będzie, niech to będzie dobry omen na przyszłość. I żebyś zakończył karierę tak, jak zakończył GSP.
Młody.
Czyli poddając jakiegoś chłopa z jednym okiem.
Powiem tylko tyle. Do tej pory ja nie trenowałem.
Młody.
Teraz się wkurwiłem. Dwa razy i zwiększam treningi do 4 w tygodniu. Do 4 dziennie. Jiu-jitsu będę robił codziennie. Kamil, piątek, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek mnie wpisz. Na wieczorne godziny. Jiu-jitsu! Ale jakby mi odjebał balachą na nogę, to bym się wkurwił naprawdę tak.
No właśnie, mogłeś powiedzieć. Dobrze, że nie knibar.
Balacha na rękę to chuj, gorzej było.
Dobrze, nie knibar.
Przez pierwsze 2 minuty byłam pewna, że ty wygrałeś. Miałam tak chujowe miejsca.
No i chuj, miałbyś Dupa będzie piekła.
Przysięgam. Ja siedziałam tak, że byłam...
A tu będzie ciebie piekła.
A tu dzisiaj młody, szykuj miskę z lodem.
Ale to hejterów nadal będzie dupa piekła. Hejterzy siedzą w domu, walą konia na most paryski i tyle im zostaje, kurwa.
Ja po pierwszej rundzie, kurwa, go tak zlekceważyłem, że chuj. Ja czułem, że on mówi, no dobra, nie ma siły.
No to ten kapeć na twarz już powinien cię obudzić.
Misza, ty jak zobaczysz drugą rundę, to jakby kurwa inny gość się do drugiej rundy.
To jest
Zakończenie tego dnia.
Ej, dobra, kiedyś byłem dobry, bo byłem niepokonany.
Słuchaj, ej, ty mówisz, że przed chwilą
Wiesz, do kiedy Bartek myślał, że nie może przegrać? No albo co do... Dopóki nie przegrał.
A ja przed chwilą mówił, że on myślał, że mu się to śni, że spojrzał na ciebie i że to sen.
Ja mówię...
Tak, powiem ci szczerze tak. Jak ja zobaczyłem moment, i to było w zwolnionym tempie, ja to widziałem. Jak on, do momentu, w którym wyszedłeś za pleców, wszedłeś do niego, byłeś na kolanach, mówię, wychodzi. I w momencie, w którym ty podstawiłeś nogę, to ja zacząłem widzieć to w zwolnionym tempie i mówię tak.
Bo on spadał.
Nie kurwa, chyba nie wiem, zaraz się obudzę czy coś, że to jest nieprawdopodobne. A ty stawiasz drugą nogę do góry, nie? On wypierdala biodra, ty się prostujesz. Mówię, klepłeś? Znaczy nie widziałem, że klepałeś, bo byłeś tyłem do nas. Nie widziałem, że klepałeś, ty Mamed puścił, ja mówię, ty.
Ja widziałem od razu, co jest kurwa grane.
No, ja też widziałem, że to wchodzi, ale ja widziałem, co się dzieje, ale mówię, ty, to jest niemożliwe.
Ty, a wiesz co miałem w głowie? Że spojrzałem od razu na ciebie i mówię tak, nie, śni mi się to.